Dobry wieczór Państwu, witamy na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Wisła Kraków Odra Opole, jest ze mną trener drużyny Sopola, pan Jarosław Skrobacz, dobry wieczór. Dobry wieczór. Zanim zaczniemy jeszcze podam frekwencję, oficjalna frekwencja na dzisiejszym spotkaniu 32 583 osoby. Trenerze bardzo prosimy o podsumowanie spotkania. No ja też zacznę może od tego, że kapitalna atmosfera i na pewno to jest wasz Dwunasty zawodnik, bo w tych momentach trudnych na pewno bardzo mocno kibice pomagali i myślę, że to, że były te momenty właśnie, kiedy nie potrafiliśmy my opanować sytuacji na boisku, to też właśnie duża zasługa zasługa kibiców, że potrafili podnieść swoich piłkarzy. My przyjechaliśmy tutaj z konkretnym planem. Ja myślę, że e, oczywiście na gorąco to oceniać, bo to trzeba sobie obejrzeć, przeanalizować, ale myślę, że nie byliśmy tutaj tylko tłem dla Wisły. E, znamy potencjał ofensywny gospodarzy. Szczególnie u siebie te wyniki: 5.0 z UKS, em 5.0 ze Śląskiem. To e, musi budzić respekt i, i na pewno budziło. Podeszliśmy z takim ogromnym. Szacunkiem do rywala, ale też mieliśmy plan na to, żeby, żeby stwarzać swoje sytuacje. I, I rzeczywiście w tym meczu tych sytuacji mieliśmy kilka, wykorzystaliśmy wykorzystaliśmy dwie te momenty, o których mówię, to troszeczkę bojaźni w nas chyba i takie momenty przestojów, które nam się zdarzyły, Wisła bardzo brutalnie wykorzystała i stąd dwa razy prowadziliśmy, nie, nie potrafiliśmy dowieść tego prowadzenia do końca, także. Remis, my ten remis bardzo szanujemy, bo też wiem, że tutaj wywieźć jakikolwiek punkt to jest rzecz na pewno wartościowa. Dziękuję. Czy mają Państwo pytania? Bardzo proszę, Tobiasz Pacholski. Dobry wieczór, Panie trenerze. Potraficie grać z tymi wielkimi drużynami, bo to już jest czwarty remis no, z Wisłą Kraków. Remisujecie 2 do 2. Remis ze Śląskiem Wrocław, z łks em Macie receptę. Na te drużynę? Czy w takich meczach gra się Wam lepiej, czy po prostu te mecze Wam dużo lepiej wychodzą? Wie Pan, co my jesteśmy w tabeli, tam gdzie jesteśmy, ale yy, na pewno Pan nie śledził gdzieś na tyle tych naszych spotkań, żeby to ocenić. My nie możemy być oceniani przez pryzmat dwóch spotkań w Mielcu, gdzie prowadziliśmy na 10 czy 15 minut do końca, grając w przewadze i, i daliśmy sobie wydrzeć tamto. Prowadzenie i przegraliśmy ten mecz. Kolejny mecz z pruszkowem u siebie gramy w osłabieniu od piątej minuty. Myślę, że to miało ogromne znaczenie. I, i te, przez pryzmat tych dwóch spotkań można powiedzieć, że nie wiem, zabrakło nam tych może sześciu punktów na dzisiaj, gdybyśmy je, my je mieli, no to by to wyglądało zupełnie, zupełnie inaczej. Ze Śląskiem tracimy bramkę też w ostatniej akcji meczu. Dlatego mówimy, tak jak powiedziałem, przyjechaliśmy tutaj wiedząc, z kim gramy. Na pewno mieliśmy swój plan na to spotkanie, który realizowaliśmy do bólu. Na pewno się to gospodarzom nie podobało, ale to każdy ma swój sposób na to, żeby, żeby te punkty zainkasować. I na pewno na takie mecze, jak dzisiaj, nie tylko. Ci kibice pomagają gospodarzom, ale też tym drużynom przyjezdnym też dużo łatwiej się zmobilizować na takie spotkania i, i dać siebie też maksimum przynajmniej tego, tego przygotowania fizycznego. Czy mamy jeszcze jakieś pytania od Państwa? Jeśli nie, to dziękuję bardzo. Dziękuję, pomyślności. Wszystkiego dobrego dla Wisły. Witamy Państwa na drugiej części konferencji prasowej po meczu Wisła-Kraków-Odra-Opole. Jest ze mną trener gospodarczy, pan Mairusz Siop. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Trenerze, poprosimy tradycyjnie o parę słów podsumowania. Na pewno jesteśmy rozczarowani wynikiem, bo grając u siebie przed taką publicznością chcemy wygrywać. Myślę, że tą chęć, wiarę było widać w zespole. Z mojej perspektywy tak to wyglądało. Myślę, że całkiem dużo stworzonych sytuacji w pierwszej i w drugiej połowie przy tak skomasowanej obro obronie, to nie jest łatwe. Oczywiście irytujące były te sytuacje, w których rywal od siódmej minuty praktycznie próbował przeciągać każde zagranie. Natomiast no, my musimy być na to gotowi jako zespół, bo zespoły po prostu inne będą próbowały tego na pewno częściej. Natomiast z perspektywy gry defensywnej na pewno zdecydowanie za łatwo traciliśmy te bramki, bo rywal, który był kilka razy w naszym polu karnym w całym meczu zdobył nam, strzelił nam dwa gole i to jest na pewno coś co z czego nie jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję. Bartosz Kacz, bardzo proszę. Dobry wieczór. No tej grze defensywnej już Pan powiedział, a czy zgodzisz pan z takim czymś, że za dużo dzisiaj było takich prostych błędów, no nawet takich nieumiejętności, a może nie tej nieumiejętności, co chyba braku koncentracji w przyjęciu piłki podanej z 10 metrów. To się oczywiście może zdarzyć, ale dzisiaj takich prostych strat chyba było za dużo. Było, było dużo, szczególnie w drugiej połowie gdzieś czasami zbyt długo czekaliśmy na to, żeby podjąć decyzję i, i gdzieś to podanie było blokowane. Nie ja wiem, czy to jest kwestia koncentracji. Myślę, że kwestia może chęci przyspieszania trochę gry i gdzieś w takich prostych sytuacjach zanerwowo działaliśmy czasami. E, oczywiście te, te błędy takie indywidualne w wyprowadzeniu, proste straty e, dają czas rywalowi na odpoczynek i, i oczywiście no, z perspektywy naszego zespołu było trochę za dużo takich, takich sytuacji w tym meczu na pewno. To jeszcze o to przyspieszenie chciałem spytać, bo w drugiej połowie jak tą grę przyspieszyliście, szczególnie po wyjściu Kacpra Dudę, no to Odra była w jeszcze głębszej obronie niż yy, przed przerwą, natomiast... Yy... Czy pan tenera odnosi też takie wrażenie, że właśnie tego brakowało przed yy, przerwą, że żeby przyspieszać niektóre ataki, bo yy, dzięki temu, że tego nie robiliście, rywal się mógł dobrze odbudowywać w obronie i, i sprawnie bronić? Tak, no oczywiście my chcemy, jeżeli rywal broni się nisko grać, szybko grać, na jeden, dwa kontakty, no nie zawsze to nam wychodzi. Poza tym też musimy pamiętać o tym, że yy, no, w pierwszej pojęcie rywal ma więcej siły wie, i po prostu mocniej ciężej pracuje, jest bardziej agresywny, szybciej przesuwa. Na pewno jest to robić trudniej i tutaj jest dlatego ważna tak bardzo ta cierpliwość, bo, bo wiemy, że jeżeli rywal większość czasu się broni, to no to przyjdzie taki moment w drugiej połowie czy w drugiej części tej drugiej połowy, że, że zabraknie mu po prostu siły i my będziemy w stanie wykrywać więcej tych sytuacji. To jest dosyć naturalne, że, że w tych pierwszych połowach zespoły, które grają w taki sposób i jeszcze celebrują każdy wyrzut z autu, każde wybicie z piątki. Szukają fauli, żeby, żeby złapać ten oddech, robią to skutecznie to jest, wydaje mi się, dosyć naturalne. I ostatnie moje pytanie: Tylko dwie zmiany. Czy to oznacza, że ci zawodnicy, którzy byli, pozostali na ławce, nie są gotowi na to, żeby dać impuls drużynie? Nie wiem, na 15-20 minut takiej sytuacji, kiedy no, gonicie wynik? Macie, no, uznałem, że ci, którzy są na boisku, wyglądają na tyle dobrze, że e, nie ma potrzeby ich zmieniać. Tobiasz Pacholski. Dobry wieczór, panie trenerze. O Bodzicia chciałem zapytać, ponieważ nie było go w kadrze meczowej. Czy to jakiś uraz, czy po prostu pańska decyzja? Uraz. No i chciałbym na pewno też dopytać o Frederico Duarte. Są czasami tacy piłkarze, którzy z nieoczywistych sytuacji potrafią zdobywać piękne bramki i mają takie problemy z sytuacjami sam na sam, bo to nie jest już pierwszy raz, kiedy Duarte w takiej prostej sytuacji nie trafia, a piękne bramki zdobywa ich, bo to jest właśnie tego typu piłkarz. No nie wiem, czy akurat nie wykorzystał tej sytuacji, natomiast no, oprócz tej miał jeszcze też inne dobre momenty. Też przypomnę, że rzut rożny, który, po którym zrobiliśmy bramkę, to, to Duarte wywalczył tą piłkę, nabijając obroncę, zagrywając piętą. Więc jest to chłopak, który na pewno daje, daje z siebie zawsze wszystko, ma dużo, dużo energii, pracuje dla zespołu, więc. Oczywiście to, to nie zawsze będzie tak, że będzie skuteczny. Była to super sytuacja do tego, żeby zdobyć gola. Ta, ta na jeden na jeden z bramkarzem, ale no nie wykorzystał jej. No. Chciał czasami tak jest, że bramkarz też e, obroni w jakiś bardzo, bardzo ładny sposób. Drugi mecz z rzędu niewygrany. Wspominał pan o tych łatwych, traconych golach, błędach w defensywie. Chciałbym tak dopytać, czy no tak nie wróciły trochę stare domony z tego poprzedniego sezonu, czyli trochę nieskuteczności, trochę niechlujności, trochę jeszcze czegoś innego. No nie wiem, no myślę, że to chyba za szybko wyciąganie takich wniosków. Oczywiste jest, że my nie wygramy każdego meczu. Natomiast dla mnie jest istotne to, że zespół bardzo mocno pracował na to, żeby stwarzać sytuację, żeby to spotkanie wygrać. Natomiast no czasami się tak zdarza. Tak jak mówię, my jesteśmy rozczarowani, jeżeli chodzi o wynik, bo... Bo chcemy wygrywać, natomiast no, musimy to przyjąć, że, że dzisiaj straciliśmy punkty. Najbliższy mecz, jaki jest przed nami, jest to szansa do tego, żeby zdobyć kolejne trzy, i, i na tym się teraz będziemy skupiać. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Wojciech Duś. Panie trenerze, ciekawi mnie Pana motywacja przy zmianie Kuziemki. Jeszcze raz, przepraszam. Motywacja przy zmianie Kuziemki, czemu Pan go zmienił? tym że go złapały skurcze i już miał ciężko żeby kontynuować grę to był powód. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie to dziękuję państwu bardzo. Dziękuję bardzo.